BMW przygotowuje się do wydania nowej generacji X5, o której już Wam opowiadałem. Jednocześnie firma pracuje nad nową wersją topowego X5M. Dzięki specjalistycznej publikacji BMW Blog pojawiła się świeża porcja informacji technicznych o nowym produkcie. No to jedziemy. Nowy X5M zostanie wydany pod indeksem G95. Samochód będzie jednym z kluczowych modeli okresu przejściowego między erą klasycznych silników spalinowych a samochodami elektrycznymi. Ale nie spieszcie się z wyłączeniem filmu. Nowy X5M będzie benzynowy i będzie lepszy od BMW M5 pod względem jednostki napędowej. Wbrew wszelkim oczekiwaniom i pomimo szybkiego postępu przemysłu samochodowego w kierunku elektryfikacji, BMW pozostaje wierne silnikowi spalinowemu i zaoferuje nowego X5M ze znanym, ale zmodernizowanym 4,4-litrowym silnikiem V8 z podwójnym turbodoładowaniem o indeksie S68. Silnik ten jest już stosowany w kilku nowych modelach serii M, w tym XM, nowym M5 i zaktualizowanym M8. Jednak w przeciwieństwie do M5, X5M nie otrzyma pełnoprawnego hybrydowego dodatku typu plug inaczej. Mimo to BMW wyciągnął wnioski i postanowił nie deptać po tej samej linii, nie zamieniając kolejnego nowego produktu w kolejnego behemota. Nowy produkt i tak nie będzie lekki, a instalacja hybrydowa w ogóle nie pasuje do tej koncepcji. Zwłaszcza że instalacja hybrydowa BMW jest ciężka. Dlatego firma poszła na kompromis i zdecydowała się na zastosowanie 48V łagodnego układu hybrydowego, który nie tylko poprawia oszczędność paliwa, ale także zapewnia płynniejszą reakcję przepustnicy i lepsze ruszanie ze stanu zatrzymania dzięki niewielkiemu silnikowi elektrycznemu pracującemu przy niskich obrotach. Firma już teraz sugeruje stado o mocy 650 koni mechanicznych i momencie obrotowym 900 Nm, co skróci czas przyspieszania do 3,5 sekundy. Imponujący wynik dla prawie 2,5-tonowego crossovera. Dla tych, którym to nie wystarczy, dostępna będzie inna wersja, elektryczna. Najbardziej ambitnym krokiem w historii X5M będzie debiut w pełni elektrycznej wersji iX5M. Nie jest to po prostu adaptacja zwykłego X5 do napędu elektrycznego, ale pełnoprawny model M z naciskiem na osiągi, choć można to powiedzieć z pewnym naciąganiem. Rzecz w tym, że wersja elektryczna zostanie zbudowana na ulepszonej architekturze CLAR, dostosowanej do nowych akumulatorów szóstej generacji, które są opracowywane w ramach strategii BMW Neue Klasse. To rozwiązanie narzuca własne ograniczenia i negatywnie wpływa na rezerwę mocy. Ale pod względem osiągów wszystko będzie w porządku.
Według wstępnych danych, topowa konfiguracja będzie oferowana z dwoma silnikami elektrycznymi, które zapewnią łączną moc 720 koni mechanicznych. Wydaje się, że to dużo, ale trzeba też wziąć pod uwagę wagę. A elektrycznego X5M nie da się zrobić lekkiego ze względu na przestarzałą platformę, która nie nadaje się do pojazdów elektrycznych. Tak to już jest. Produkcja nowego X5M jest zaplanowana na 2027 rok, a wersja elektryczna pojawi się jeszcze wcześniej, aby przez jakiś czas nie było bezpośredniej konkurencji między tymi modyfikacjami i dać klientom szansę na wypróbowanie samochodu elektrycznego.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.